Witam wszystkich ponownie w Legacy of Kain Soul Reaver. Z tej strony oczywiście Snow i kontynuujemy od miejsca, w którym ostatnio skończyliśmy. Już wiemy, że aby cokolwiek tutaj zdziałać, musimy przenieść się do świata astralnego. Belka, belka tutaj, no dobra. Tylko teraz na nią Raziel, bądź tak dobry, wskocz. Świetnie. A, jak zwykle. Już się zaczyna pięknie. E, kamera. Tutaj. Raziel, nie zawiedź mnie. Ja cię bardzo proszę, chłopie. Tak, elementy zręcznościowe. Moje ulubione. Kamero. Tu. O, odejdź. Co prawda ty za dużo nam nie zrobisz, ale zawsze coś. Dobra, może tak wskoczę na to. Hmm, szczerze wątpię. Raziel, jeden dobry skok. Goddammit. A, tu nie wskoczysz. Oj, zapowiada się kolejny cudowny odcinek. Nie! No. No, chłopie, tu, właśnie tu. Ale ty nie masz z tego spadać. Tutaj wejdź. No, nie ma sił, żebyś teraz tam nie wskoczył. Cudownie. Dobra, powoli. Pomału. Kamerę sobie obrócimy. Okej, dobra. Mm, tu nie da rady wejść, ale tutaj może damy radę. Chociaż znając leniwość Raziela właśnie. Nici. Z tego pomysłu akurat. Dobra, tak więc bawimy się dalej. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Raziel! Świetnie. Zaczynam cię nawet lubić. Czy gdzieś tutaj jeszcze możemy wskoczyć, czy... Nie. To już chyba raczej musimy skorzystać z naszego portalu. Jak zwykle przeziębienie daje się we znaki. I teraz gdzie? Dotarliśmy tutaj. Aha. No ty mi spróbuj spaść. Hmm, tutaj nie.
Więc idźmy sobie tędy. Cicho tam. Jestem ciekaw. Trafię czy nie trafię? Aha, trafiłem. Teraz już nie. Teraz też. Mm, dobra. Rozglądamy się. Tu się coś pali. Okej. Mm, tutaj. Pytanie, chłopie, czy ty tutaj wskoczysz? Wskoczysz. Pięknie. Dobra. Okej. Powoli, pomalutku. Mhm. Powolutku. Jeden stopień naraz. Pamiętaj, Raziel. Świetnie. Eee, nie. Kamera. Jeśli ty tego nie przeskoczysz. No. I co teraz? Moglibyśmy iść tutaj. A czy tutaj możemy gdzieś iść? Do góry, nie? Dobra, skoro nie mamy wyboru. Tam już widzę, że coś się pali. Do góry nie. E, tam również nie. Mm, gdzie jest ta jaskinia? Czy to przejście? Pal licho tutaj. A do czego służą te stopnie? No to nie są stopnie. Ale dobra. Lewo, prawo, prawo. Tak. Nie daj się uderzyć, no. Moja dusza. Ktoś tutaj? Nie. Tutaj nie możemy iść. Chciałbym, żebyś tu przyszedł, ale raczej nie będziesz taki głupi. No. Raziel. No. Przynajmniej raz trafiłeś.
Dobra, odsuniemy się. Chodź tu. Nie przyjdziesz? To spadaj. I gdzie my jesteśmy? Aha, jesteśmy teraz na czaszce. I czy to ma jakikolwiek sens? Bycie tutaj? Jak tam strzelę, to coś się stanie? Nie. Chyba że musimy tam przelecieć. To by było jedyne sensowne rozwiązanie. Tylko niech Raziel teraz jeszcze raczy tam dolecieć. No tak, kamera musiała mi się zmienić w najmniej odpowiednim momencie. Okej, dobra. To lecieliśmy, myślałem, że tutaj jest spadek. A. Dobra. Tutaj mamy przejście, ale tam widzę coś, w co moglibyśmy może strzelić. Pytanie, czy dobrze zrobiłem, strzelając w to? Dobra, za chwilę się zapewne przekonamy. Tak, tam jest ta dolina. Dobra, to jeśli dobrze pójdzie, zdobędziemy piątą część mm, układanki. I jeśli dobrze pamiętam, to przez to powinno nam się zwiększyć nasze życie. A kimś ty jest? Kolejnego glifa dostanę? Mm. Eee, układanka. A gdzie są elementy? Tu są. Shit. Nie, to nie jest element. Albo i jest? Tylko gdzie jest obrazek? Na górze go nie ma. Tutaj też go nie ma. Skocz tu. Tutaj też go nie ma. Czyli albo będzie z tyłu, albo właśnie tutaj.
Czy ja tutaj w ogóle mam jakieś pole do manewrowania? Mam. No, wbite pazury. Aha, i tak ty nie przesuniesz. Oj, Raziel. Jak ty lubisz utrudniać życie. Dobra, teraz mamy jakieś pole manewru. I powiedzmy, że zrobimy tak. Teraz zrobimy tak. Teraz odciąg... odciągniemy, powiedziałem. Mhm. Zrobimy tak. I teraz powinien ten element być do naszej dyspozycji. Czy on tu będzie pasował? Jak na mój gust? Oczywiście, że będzie. A spróbuj nie pasować. No oczywiście, że nie pasuje do jasnej, ciasnej anielki. A czy gdzieś tutaj pasuje? Nie. Hmm. Shit. Ale dobra, szybko to załatwimy. Tak. Tak. Mhm. Tutaj. No, Raziel. No. Ty tu ze mną, chłopie, współpracuj. Współpraca to podstawa. No i dobra, wepchniemy go tam. Ups, przepraszam. Chwila prawdy. Pasuje. Ale co z resztą? O, wy sobie jaja robicie. O mój Boże. Okej, za chwilę włożymy ostatni klocek układanki. To już chyba tutaj. I zobaczymy, co się wydarzy. Czy cała jaskinia zwali nam się na głowę? Czy ten pan z wielkim młotem zacznie dudnić swoje kowadło? Chyba kowadło on tam miał. I co? I nic się nie dzieje?
Mam na tym stanąć. Mam do ciebie strzelić. Halo. Gościu. Ułożyłem układankę. No chyba dobrze ułożyłem. Pasuje. Ym, pasuje. Nie no, za każdym razem było słychać kliknięcia, więc... Yy, mm, gdzie się podział jeden klocek? Gdzie jest klocek? Chowasz się tu? Nie. Tutaj też nie. Yy, na zewnątrz? Gdzieś tutaj? Nie. Po drugiej stronie? Aha! Mam cię, dziadu przebrzydły. No to dobra, ten ostatni element układanki ułożymy wspólnie. No, zrzuć go. Cudnie. Tylko mam nadzieję, że jest tutaj ten rysunek. Zaraz sobie zobaczymy. Jest. No, wpychaj go tam, wpychaj. Gdzie jest ten, to miejsce na brakujący element? Tutaj. E, dobra. To musimy zrobić tak. Tak. I teraz tak. I powinno być wszystko ładnie, pięknie. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że jeszcze jakaś niespodzianka mnie nie czeka. Klik. Okej. Dyskoteka! O, ogień, nie powiem z czego. Tak, zdobyliśmy kolejną runę. Runa, runy, z których... Yy, la, la. Tak. Runy, z których w ogóle nie korzystam. Ale dobra, przynajmniej jest jakiś mm, progres.
Zobaczymy, co o tej nam powie nasz tajemniczy głos. Nic. Aha, czyli mini trzęsienie ziemi. Spoko. Jestem ciekaw, gdzie inne można zdobyć. Hmm. Kurczę, szukanie samemu zajęłoby bardzo dużo czasu. A zaś nie chcę mm, spoglądać do jakichś poradników i tak dalej. Dobra, teraz najwyższa pora, żeby się tam przedostać. Drogę mamy już otwartą, ponieważ ten klocuszek tam wepchnęliśmy. Zobaczymy. Dolecisz? A, spokojnie. Chwytaj się. Cudnie. Dobra. Pyk. Trochę energii, której mamy już maksimum. Tutaj nic nie ma. Do góry wskoczyć nie możemy. Dobra. Oho! I czy coś się stało? Chyba trochę energia się powiększyła. A przynajmniej taką mam nadzieję. I teraz jest to największe pytanie. Gdzie teraz? Dobra, spadaj. Gdzie jeszcze moglibyśmy skorzystać z naszej umiejętności pływania? Po tobie. Do widzenia. Dobra. Raziel, porozglądaj się. Czy czegoś ciekawego tu jeszcze nie ma? A, a, a. A tutaj? Nie. Hmm. Dobra, tylko teraz znajdźmy wyjście stąd. To sterowanie. Tędy. Nie tędy. Tędy, Raziel. Tu, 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 tu. No, brawo. W miarę się odnalazłeś. Dobra. Uuu, a tam jeszcze coś widzę. A co my tutaj mamy? Dzień dobry.
Raziel, podpłyń, bo tam się coś świeci na górze. Co to jest? Mm. Okej, jakaś jaskinia. A, wiem, gdzie jesteśmy. A przynajmniej taką, tak mi się zdaje. Tak, tędy szliśmy już. Mhm. Kurczę, to widzę, że te krainy są ze sobą nieźle połączone. A ten korytarz gdzie nas zaprowadzi? Mm. Aha, na drugą stronę. Na drugą stronę? Nie, nie na drugą stronę. To jest brzeg, z którego zaczynaliśmy. Hmm. Gdzie można by było jeszcze iść? Brak pomysłów. Otwórz te drzwi. Gdzie my dokładnie? Aha, tu jest portal. Dobra, portal mnie nie interesuje, chyba że możemy tamtędy jeszcze przejść gdzieś. Możemy? Możemy się przedostać, świetnie. Tak więc do góry szybko, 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 szybko. No, otwieraj. Unikaj światła. Tu. Teraz tu. Siupaj tutaj. Przeciwników nie ma, to dobrze. I tak ich nie lubimy, chociaż jest ktoś, bo słyszałem strzał. Otwieraj te drzwi. No. Eee, dobra. Wiem, gdzie jesteśmy. Tu, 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 tu. Ja. Oj, nie mam zielonego pojęcia, gdzie mam iść. Będę musiał przed następnym nagraniem trochę pokombinować, poszukać. Takie błądzenie bez sensu, bez celu, raczej jest właśnie bez sensu. Ognisko. Mhm. Który do mnie strzelił? Przyznać się.
O ty mendo jedna. Jak mnie po chamsku. Ech. To jest znak, że należy kończyć ten odcinek. Tak więc pożegnamy się na cmentarzu. O. Proszę, staniemy sobie tutaj. O właśnie. Tak więc ja się z wami żegnam. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie i oczywiście do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.